Cześć, tu Marcin z Testing Board Games. Dzisiaj zrobimy unboxing gry Gejsze wydawnictwa Nasza Księgarnia. Gra od 10 lat na dwóch graczy, 20 minut. I zaraz zobaczymy, co znajdziemy w pudełku. W pudełku na wstępie znajdujemy karteczkę. O, widać, że to jest naklejka. Podpisz i naklej na pudełko jako właściciel gry. Dalej mamy instrukcję. Instrukcja także z podkreśleniem, że wideo instrukcja na jakiej stronie znajdziemy. I powinny się znajdować 7 płytek gejsz, 21 kart prezentów, 7 żetonów przychylności gejsz, 8 znaczników akcji, po 4 znaczniki dla każdego gracza. Instrukcja wygląda przystępnie. Dużo ilustracji i przykładów. No ale widać, że mam te kafelki akcji, jakie będziemy wykonywać. Karty. Zaraz je też rozpakujemy. Karty mają bardzo ładne grafiki. Cyferki w lewym górnym rogu. Z jednej strony, z drugiej opis gejsze. Kolejne znaczniki. Płytki z naszymi gejszami.
I woreczki strunowe, żebyśmy mogli sobie ładnie popakować wszystko. Dwa duże woreczki strunowe. Jeden, domyślam się, na kafelki gejsz, aczkolwiek nie wiem, czy potrzebne. No i jeden na karty, żeby nam nie latały. Możliwe, że jeszcze tutaj na żetony można coś włożyć. I tak wygląda cały unboxing gry Gejsze. Dziękuję bardzo za uwagę.